Cześć, witajcie, z tej strony Pej. Na czacie, jak widzicie, kolorowo, a my wchodzimy do gry. Troszeczkę ulepszyłem tego złoma i mamy trochę lepsze działo. Ten ogólnie top, najlepsze. Planuję, znaczy zbieram teraz hajs na najlepsze działo. Jakieś kółka mamy, chyba dwójki to są, nie wiem, na kółka nie zwracam zbytnio uwagi. Tymi silniczkami one mają więcej defa niż klocki, a bronię sobie nim działko. Od bezpośrednich ataków w działo można je zniszczyć tak właściwie tylko przez zniszczenie klocków pod nim. Tutaj, co to jest? Chyba ktoś się oglądał Gwiezdnych Wojen. Chociaż dość ciekawa konstrukcja. Osobiście jej nie będę sprawdzał, chociaż kto wie. Tutaj nie boję się za bardzo. Z nim cały czas mnie do drużyny daje. Nie wiem w sumie, czy z nim bym wygrał taki pojedynek, bo nie miałem tej możliwości grania przeciwko niemu. Spróbujemy tutaj zajść przeciwnika od tyłu. Może będę miał kilka sekund, które pozwolą mi go zniszczyć. O, widzę, że niezbyt. O, jak zwykle KS-uję. Spróbujemy teraz zniszczyć przeciwnika. Ojej, jak zwykle mi się to nie udaje. Może chociaż przejmę bazę. Postaram się znowu nie zacinać. Także... Kurde. Jak zwykle mamy tutaj jakiś większy problem. O ludzie, trzęsienie ziemi. Co to jest? Co on w ogóle zrobił? Giń. To działo na topie oczywiście poprawiło w sumie wszystko, lecz niestety przegraliśmy. Nie mam już szans na wygraną. No. Zawsze dwa kile wpadły. Oczywiście jeden z nich to KS, ale co poradzić. <laughs> Mam zbyt dobrego cela albo farta. Oczywiście 750 RP. Poczekamy sobie. O, wszyscy piszą. Wszyscy piszą na czacie, na kolorowo. Nauczyli ich, to teraz piszą. <laughs> Żeby napisać coś takiego, to w sumie nie jest ciężko.
Moment, to było 3, 4, pyk i hi. I działa. Także wiecie już, jak pisać kolorowo na czacie. Można bawić się. <laughs> Chyba już wiem, jak nazwę ten odcinek. Także jedźmy. Nie zajeżdżaj mi drogi, zły człowieku. Tutaj widzę specyficznie ułożone działka, ale trzy mu się zmieściły na dość małej powierzchni. Też będę musiał chyba układać działka poziomami. Okej. Nie pojechali, czyli wszyscy mostem. Jedziemy! Na pochybel. I znowu mam killa. Dobry cel. Trochę umiejętności, jedziemy. O ludzie, o ludzie, co się dzieje? Zahaczę gdzieś podwoziem. Przez to niskie podwozie. Było ich dwóch. Zostali rozwaleni. O kurde! <laughs> Się nazywa fart. I zajechali mi działo górne. No nic, jedziemy na hama, może jakiś kill będzie. Wątpię. Nawet nie wiem, czy zdążyliśmy zatrzymać im przejmowanie. Także i tak dużo RP dostaliśmy. Możemy bez wahania naprawiać się nawet w takiej sytuacji. Do następnego odcinka zrezygnuję raczej z pojazdu takiego no, na kołach. Znowu wybuduję sobie jakiegoś komara. Tym razem postaram się oczywiście o to, żebym miał tam więcej działek oczywiście. To takie front działo, chyba z niego zrezygnuję, a po prostu dam dwa top, jedno po prostu na dole, jedno u dołu, o właśnie, jedno u dołu, a drugie tutaj na froncie. Takim ustrojstwem sobie polatamy. Odkryłem też bardzo ciekawą zależność, a mianowicie czas naprawy trwa dłużej niż czas tego odliczania przed kolejną bitwą. To jest dość dziwne, ale nie wiem, czy zauważyliście, jakąś 1/5 szybciej idzie ten czas przed kolejną bitwą niż ten czas właśnie odnawiania się robota, naprawiania.
Mates. Co Mates? Jest jakiś Mates? Mates, Mates. Nie ma Matesa. Że jakieś imię, nie wiem. A więc jedźmy. Postaram się tutaj <laughs> coś mówić, chociaż nie mam za bardzo pomysłu. Znam trzy kolory osobiście. Zielony, niebieski i czerwony. O, i prawie bym wywrócił kolegę. O, udało się. Sukces. Taka pomoc jest zawsze miła w teamie. Ta uma merda. <laughs> Dobra, ciekawie te, ciekawie. <laughs> Większość jest Polaków, ale oczywiście są tutaj też z innych nacji, z innych krajów ludzie. O, tam jest taki cyborg Transformers, którego tutaj odstrzelili w jakimś tam stopniu. Leci w górę. A to pieron jeden. Chyba go trafiłem nawet. Oczywiście killa mi się nie udało zdobyć, ale zawsze. Spróbujemy ataku frontalnego, chociaż nie mamy czasu za bardzo objeżdżać. Ojej, chyba tego nie wygramy. O, widzę moi tutaj. Time to base race. Jego poćwiartowali oczywiście. Ojej, nie udało mi się. A i znowu straciłem działko na topie. Z przodu też. Dobra. Już się na nic nie przydam, przegraliśmy to. Także dziękuję za uwagę. <laughs> Oni pewnie teraz jadą tutaj w tą stronę. Ukryję się, żeby nie dostać większych obrażeń, co by się nie spóźnić na żaden meczyk. Chociaż bez killi teraz i tak 200 RP dostałem. Także na spokojnie mogę się nawet teraz naprawić i nie wiem. Już przestali pisać na kolorowo na czacie. Jeszcze ze dwa meczyki pojedziemy. A, jednak nie. Dobra. Jeszcze ze dwa meczyki pojedziemy i nauczę was kolorów na czacie. I pożegnam się z wami. A może teraz was tego nauczę. No to właściwie o, niech to, nie lubię tego. No nic, nie ma się co spinać. Sej jest obowiązkowy oczywiście.
I nie wiem, znowu high napiszmy. Teraz jest zielony i zaraz wam pokażę niebieski. Będzie <laughs> sprawdzenie, będę sprawdzał po prostu w ten sposób, jak to się, jakby to powiedzieć, nie wiem jak to powiedzieć, będę sprawdzał, jak właśnie oglądaliście filmik, zapytam was po prostu, kartkówka. No już się wycofał. <laughs> Gdzie ja to jeżdżę, to ja nie mam pojęcia. Ojej. Jak widać, dlaczego postanowiłem chyba zrezygnować z tego. Straciłem to powiedziałko oczywiście. O nie, bezpośrednie trafienie mi je odebrało. Ja też bezpośrednim trafieniem odbieram, ale nie tylko działko. Oczywiście zniszczone przednie klocki, które nie są zbyt mocne w sumie. To może też być błąd, przez który tracę tak szybko to działko. O, można już jechać. Można jechać, przejmować bazę ich. Zbyt dużego wyboru to ja nie mam. Tutaj kółka trójki. Nie wiem czy S, chyba raczej nie. Małe takie ustrojstwo, dwa działka i radzi sobie jakoś. Trzeba takich delikwentów. O nie, gonią mnie. Trzeba takich delikwentów trafiać, którzy są na wyczerpaniu, żeby sobie dawać radę. O kurde, ale salto. Ojej, na skałę, na skałę proszę. Nie no, straciłem stabilność, nie mogę nic zrobić, wychodzimy z bitwy. Może załapiemy się akurat na następną. 300 punktów, 20 sekund do następnej bitwy. Połowę oddamy i będziemy szli na bój. Także zbiorę 20 tysięcy RP, kupię drugie działo topowe i wtedy raczej latającego coś zrobię. O! Wszystkie kolory widzę tęczy. Kolory oczywiście możecie znaleźć spis kolorów w goglach, nie ma problemu, to jest chyba z języka HTML. Nie wiem, ogólnie we wszystkich chyba językach w komputerze występuje ten sam podział kolorów. Tam nie wiem, czy to się czasami nie da nawet w Paincie sprawdzić, jaki kolor, jak jest podpisany. Oczywiście różnie się nazywają. O, co to za łódź jest?
Normalna łódź. Jest taka nowoczesna. Jak to się tam nazywa? Pancerniki. <laughs> Lepiej będę patrzył, gdzie jadę. Na koniec odcinka będzie trzeci kolor. No chyba, że akurat się załapie idealnie na następną bitwę. Czemu nie? Chodź tu, skurczybyku, to cię rozwalę. Trzeba ostrożnie z takimi. Tutaj mnie już ktoś strzela właśnie. Nie można tracić ich z oczu, a największą przeszkodą w pokonaniu ich jest to, że odwracają strasznie uwagę. Koleś, ogarnąłbyś się właśnie. No nic, tutaj tych trzeba przepędzić. Tych małych skurczybyków. No nie, skasowali mi. Też tak robię, ale to takie niemiłe. Sprawdźmy, tamto latające gówno jest wysoko w powietrzu, jest poza zasięgiem sieci. Tam coś próbuje strzelać. Nie widzę za bardzo. O, tutaj jest. O, było. <laughs> Dobra, lecimy na bazę przeciwnika. Tam chyba są jakieś problemy, bo przejmowanie stoi w miejscu. Najprawdopodobniej po prostu nie może sobie trafić. Sergi. Poleć tu na dół, poleć, kochaniutki. O, ten pajac leci gdzieś tam. Dobra. A więc do boju. No właśnie, nie może sobie z malutkim poradzić. O, poradził sobie chyba. Sergi tylko gdzieś tutaj lata, frajer. Dobra. Przepraszam za mocne słowa. Ale ten. Zawsze się opłaca wjeżdżać choćby na ostatni ten, żeby więcej punktów dostać. On tam gdzieś jest. Dobra, nieważne. Bitwa wygrana. Najprawdopodobniej nie otrzymaliśmy żadnych obrażeń, także chociaż jakieś chyba są. Nieważne. Najprawdopodobniej no właśnie, nie ma teraz bitwy najbliższej, także pokażę wam, jak się ostatniego używa. Oj, oj, oj. Ci sprytniejsi pewnie już wiedzą. I I mamy niebieski. Dość ciemny niebieski, ale zawsze. Także dziękuję wam za oglądanie. Zapraszam do kolejnych odcinków. Mam nadzieję, że poprawiłem się z komentowaniem i tutaj upiększenie dodamy. Ochrona na koła. Tylko upiększenie, bo to właściwie to jak to zajdzie, to koło też, ale trzeba wierzyć. Ile te koła mają właściwie armora? To są chyba te. One armora mają 120. No właściwie to chyba nie schodzą. Chociaż te najlepsze działa. 170. A jednak chyba schodzą. Także to, to i to, a to kółko jest bezpieczne. Dziękuję za uwagę. Zapraszam do kolejnych odcinków. Ale ja przedłużam strasznie. Tutaj taką tarczę mocy zrobimy. Ochroni nas, tak? Nie no, zawsze 10 armora. Dlaczego ja to robię, nie wiem. Upiększenia. No i teraz mamy białą osłonę na przodzie. Oczywiście zielone się wyłania. My tu wiemy, że tak naprawdę wszystko co ważne, czyli pilot, nie ma nic innego co jest ważne, jest całe na niebiesko otoczone. Także dziękuję za uwagę, zapraszam do kolejnych odcinków i prawdopodobnie zobaczymy się już na tierze czwartym, na moim latającym główienku. Także dziękuję za uwagę i pozdrawiam.